Ja. Ale ja. Frajer. Nie. Nie mam jak. Jakaś świnia. Ja.
Adamie, gdzie jesteś?
Ojcze, nie widzę cię, nie rozumiem, boję się. Usłyszałem twoje kroki w ogrodzie, dlatego się skryłem.
Co się stało? Czy jadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść?
Kobieta, którą koło mnie postawiłeś, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem.
Cóżeś uczyniła?
To mąż mnie zwiódł i zjadłam.
Wzgardziliście mną, chciałem tylko waszego dobra. Dlatego dałem wam rozum, wolną wolę. Pragnę waszego szczęścia. Cóżcie uczynili, cóżcie uczynili?
Ojcze!
Boże!
Ojcze!
Boże!
Ponieważ to uczyniłeś, jesteś przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i dzikich stworzeń. Czołgać się będziesz na brzuchu i prochem karmić po wszystkie dni twego życia. Nieprzyjaźń wprowadzam między ciebie a niewiastę, pomiędzy twoje potomstwo a potomstwo jej.
Utraciliśmy raj, więc po bezdrożach pójdziemy, nie czekając cudu. Utraciliśmy raj i będziemy walczyć o każdy życia dzień. Utraciliśmy raj, nie będziemy mieć nikogo oprócz siebie. Utraciliśmy raj, utraciliśmy, utraciliśmy.
I wygnał Bóg Adama i Ewę z raju, ale obiecał im.